Chciałybyśmy Tobie pokazać coś, co jest zupełną nowością w moremoi.
Wow. To Kasia, faktycznie mnie zaskoczyłaś. Torebki jeszcze w moremoi nie widziałam. Piękna, duża, zamszowa torebka. A jak wiecie, zamszowej torebki to ja szukałam bardzo długo. Czemu nie wiedziałam o niej miesiąc wcześniej?
Naprawdę?
Bo faktycznie to jest coś, co myślę, że każdej kobiecie będzie potrzebne.
To jakieś przeznaczenie.
Bardzo fajny model, widać, że dużo się zmieści i to będzie taka torebka na co dzień. Świetny kolor, zamsz.
Dziękujemy bardzo. No właśnie o to chodziło, żeby do naszych ubrań mieć torebkę, która będzie pasować do wszystkiego i będzie pasować każdemu.
Ja też bardzo co doceniam, że tutaj są krótkie rączki, bo bardzo często lubię trzymać torebkę w ten sposób, nosić ją przewieszoną tak przez ramię, także bardzo fajnie pomyślane.
Tak.
Rewelacja.
Dziękujemy. Nasze dziewczyny projektantki bardzo długo pracowały nad tym, żeby dowieść taki model, który będzie naprawdę uniwersalny, będzie wyjątkowy i będzie po prostu pasował każdej kobiecie.
Brawo, dobra robota.